Witajcie, witajcie. Jesteśmy pod piąteczką i zajmiemy się wymianą tych gum na drążku reakcyjnym. Jak widzicie, one tu są yy, ta już sfatygowana na pewno. Mamy cały komplet, cztery gumy. Dwie są takie tu yy, z tej strony i tu jeszcze będziemy mieć tak samo też tu od tej strony, tylko coś mnie przewód trzyma. Troszkę inna guma też do wymiany jest. Cztery śrubki, cztery śrubki, cztery gumy. Także będziemy wymieniać. Objawia się to tym, że po prostu na nierównościach słychać takie nieładne stuki. Także idę po kluczyk trzynastkę i będziemy zaraz działać, kombinować. Tu tak samo idę po gumy. Zapraszam do oglądania. No i mamy dwie takie, dwie takie tuleje. Co niektórzy mówią, żeby je nasmarować, żeby się ułożyły. Ja nie jestem zwolennikiem, po prostu uważam, że powinny być gumy ułożone tak, jak pracują i to guma ma trzymać, a nie ślizgać się po tym drążku. Zresztą tam się dostaje pył, potem się robi pasta ścierna, ściera nam wałek. Po co? Takie jest moje zdanie. A jak wy uważacie? No więc oczywiście wszystko zapsikane. Nie wiem, ile tu kamera złapie, bo ciężko mi w tym kanale operować. Mam nadzieję, że jest ok. No i jeden mamy już odkręcony. Teraz weźmiemy się za drugi. Potem tamte dwa pozostałe. Po prostu trzeba złapać nakrętkę z tyłu, bo się obraca. O, z tej strony śrubka nie dała, nie wytrzymała napięcia. Pękła po prostu w połowie. Yy, teraz biorę się za tą. No i mamy już wszystkie gumy uwolnione. Tu ściągamy, tam ściągamy. O, żeby nam tylko ten drążek nie wypadł, bo on teraz się na niczym nie trzyma. Przełożymy sobie tu gdzieś oświetlenko.
O, o, okej. Tu na końcu jest założony i tu będę potrzebował drugiej ręki. Dobra, więc mamy. Ta guma stara, ta nowa, jeszcze niedognieciona. Zobaczcie się, jest duża różnica, prawda? No i zakładamy ją tu na to swoje miejsce. Ja tu przetarłem z grubsza i zakładam po kolei te tuleje na swoje miejsce. No i niestety strasznie ciężko tu to idzie. Nie miałem jak ściągnąć tego wszystkiego. Wziąłem dłuższą śrubę po prostu na przestrzał, złapałem, ściągnąłem, a teraz morsikiem przytrzymałem i założę tą śrubę, która tu powinna być. Także no trzeba sobie jakoś radzić. Nie sądziłem, że tu aż tak ciężko z tym wszystkim idzie. Nawet w Lagunie, co jest mały dostęp, chyba lepiej było. A może za duże gumy mi sprzedali. No i wreszcie mam przyłapane te wszystkie śruby. Jak widzicie, na tych tylnych musiałem się pomęczyć. Te złapałem, żeby mniej więcej ustabilizować ten drążek, żeby nam nie latał z jednej i z drugiej strony. No i tu też jest przyłapane. I teraz będę ściągał wszystko po kolei, jedno za drugim. O, jeszcze nie wiem, czy wyjaśniłem, dlaczego ten lewareczek tutaj stoi. Yy, po prostu sobie podniosłem tu tuleję, żeby sobie yy, ścisnąć, znaczy tuleję opaskę, żeby można było sobie tam yy, docisnąć. I tu już mam ściągniętą, z drugiej strony też tą przy kole na wahaczu mam ściągniętą. Teraz mi zostają te już na maksa dokręcić te tylne. A i jeszcze zanim to wszystko było dokręcone, to ja mniej więcej ustawiłem, żeby ten drążek reakcyjny był po środku, prawda? Żeby z jednej strony, o, tu mi ręka wchodzi i tu też mi ręka wchodzi, żeby, no, żeby on był centralnie też, prawda? Jak tam trochę będzie przesunięty, myślę, że nie będzie problemu, ale, ale zawsze lepiej, żeby miał osadzenie w tym samym miejscu mniej więcej tyle samo drążka weszło w gumę, co i z drugiej strony. No i to zostało z naszej wymiany. Jak mówiłem, o, ta śrubka rozwalona, te co pękła.
Jak mówiłem, długą śrubę wziąłem, ściągnąłem z grubsza tą długą śrubą, zablokowałem sobie tym morsem. Ten, on, ten mors bardzo dobry jest, ale on tak wygląda, bo przejeździł miesiąc czasu zapięty na amortyzatorze w samochodzie. Złapałem i już potem wyjąłem tą śrubę i skręciłem na normalną. Te, widzicie, są powygniatane, yy, powygniatane te tuleje. Jedna, druga. Ta, zobaczcie, są w te w gorszym stanie. Ostatecznie myślę, że jakbym tych nie wymieniał, tylko wymienił same te, to też by to stukanie ustało, bo zobaczcie, w jakim stanie one są, nawet tu przebite na wylot, światełko tam w tunelu widać. Także to by było na tyle tej wymiany. Yy, niestety no nie miałem jak tam statywu ustawić w kanale. Kanał jest jaki jest, mokry, wilgotny. Zobaczcie, yy, jest raz, dwa, trzy, na trzecim pustaku już yy, wilgotno, podsącza się woda i jest jeszcze dwa pustaki w dół, tam wilgotno jest yy, wszędzie. Także no niestety takie warunki mam, ale lepsze takie niż żadne. Więc tyle. Zapraszam oczywiście do komentowania, lajkowania, subskrypcji, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie trzymajcie się, cześć.